No trzeba kończyć dzionek. Deszcz się rozpadał, kurczę, i tak paskudnie się chodzi. No jeszcze takich kurde dziadów trochę nazbierałem. Tu czaszeczka od kozła, ale coś chyba najechało na nią, bo ślady ciągnika były niedaleko. No i tak jakby ją kurczę rozłupał. Ale drugiej części nie znalazłem. No to taki dziesiątaczek zdechlaty z ubiegłego sezonu. Korona i szpicer jeszcze się trafił. No a do tej pięknej sztuki nie udało się trafić do pary. No nic, może drugim razem pogoda lepiej dopisze, to będzie można podeptać tu za nim. Szkoda, bo ładna, kurde, sztuka naprawdę. Może mieć ze 2,5 kilo, chociaż jest tylko dziesiątakiem. No ale chociaż w końcu świeży się trafił. Robiłem filmik każdej znalezionej tu sztuki, ale nie będę wrzucał. No to kurczę, taki sam badziew. Wrzucę tylko tego pierwszego. Od tego zaczynałem dzisiaj, od tego pięknego, świeżego zrzuta. No i tylko to wrzucę. No i tą całość.